Na bazie twórczości Karola Wyszyńskiego. Pamiętniki Magicznych Oczu. 3 wrzesień 1334 roku, Czarna Ruda. Dobrzegniew najemnik, wprawiony nowicjusz. W zeszłym tygodniu dotarliśmy do górniczego miasteczka o nazwie Czarna Ruda, skupionego na wydobyciu węgla. Postanowiłem, że pozostaniemy tu na chwilę, aby podnieść swoje rangi. Już pierwszego dnia przyjęliśmy zlecenie na grupę bandytów prześladującą jedną z kopalń. Nie mieliśmy najmniejszych problemów z jej likwidacją. Specjalnie jako swoją broń wybrałem buławę, aby zmniejszyć obrażenia, jakie zadaje przy użyciu magicznych oczu. Jednak okazało się, że moja siła jest tak wielka, że mało kto był w stanie ujść z życiem od mojego uderzenia. W chaosie walki nawet nie zdawałem sobie sprawy z tego, jaką niosę śmierć. Gdy wszystko się skończyło i zdałem sobie sprawę z tego, co zrobiłem, padłem na kolana i się rozpłakałem. Była to moja pierwsza prawdziwa walka na śmierć i życie. Nie mogłem po prostu uwierzyć w to, co się stało, wszystko, co chciałem, to tylko poznać prawdę. Wieści szybko się rozniosły, ludzie zaczęli mnie zwać Dobrzegniew Rycerz Gniewu. Przydomek idealnie do mnie pasował, człowiek odziany w stalową zbroję z otwartym hełmem niesiony gniewem mordujący swoich przeciwników. Dość ponura wizja, ale postanowiłem ją kontynuować, gdyż strach może mi pomóc dojść do celu. Przez kolejne dni dalej przyjmowałem zlecenia na bandytów, co poskutkowało wzrostem mojej rangi, teraz jestem wprawionym nowicjuszem. Liczba przestępców uległa drastycznemu spadkowi, co spowodowało zanik zleceń. Wkrótce wyruszam do kolejnej miejscowości, gdyż tutaj nie odnalazłem żadnych przydatnych informacji.